Zobaczcie, jest to miejsce oficjalnie, którego nie ma i nie było. Rozmawiałem dzisiaj, wchodziliśmy yy, niedaleko stąd, za chwileczkę Wam pokażę te miejsce, yy, gdzie byliśmy, gdzie jesteśmy. Na pewno rozpoznacie nazwę, nie będę podawał, bo tylu specjalistów jest i znawców tematu. Także słuchajcie, jest to miejsce, które prowadziło bezpośrednio, to było wyjście ewakuacyjne z tego budynku. A ten budynek należał do Wehrmachtu. Wehrmacht tu miał swoją siedzibę od tysiąc dziewięćset trzydziestego siódmego roku do tysiąc dziewięćset czterdziestego trzeciego. Później jakaś organizacja górnicza ich stąd wysiadała, teraz jest tutaj albo gimnazjum, albo szkoła jakaś tam, nie wiem, nie, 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 nie powiem wam, co teraz tutaj jest. Ale w każdym bądź razie jeszcze przed drugą wojną światową były tu koszary. Wejście ewakuacyjne znajdowało się tu. Jednak w pewnym momencie zwróćcie uwagę na piaskowiec. Jeżeli się temu dokładnie przyjrzycie, miejsce jest dużo starsze. Prawdopodobnie one było tak samo mniej więcej w tym okresie wybudowane jak Wzgórze Czaszki w Wałbrzychu. No bo jesteśmy w Wałbrzychu, słuchajcie, i sobie tych miejsc szukajcie. Jest to nieodległe miejsce. No jeżeli ktoś zna, ktoś się zajmuje tematem, ktoś siedzi w temacie, na pewno to znajdzie. Tylko powiem dla tych, którzy chcieliby wiedzieć, a będą mieli jakieś tam problemy ze znalezieniem tego miejsca, jesteśmy niedaleko Huty Szkła. Z tego miejsca można także było dostać się na drugą stronę pod torami do wielkich schronów i one tam są i cały czas można do nich sobie spokojnie wejść. Tylko jednak ten budynek i ulica z drugiej strony, ona jest cała upszczona takimi koszarami. Glut, słuchajcie, dzisiaj w nocy, to znaczy dzisiaj nad ranem, niesamowicie się zachował. W tunelu zaginęła nam jedna osoba. On po prostu cofnął się i znalazł nam tego człowieka. Także nie tylko sprzęt, nie tylko ludzie, ale Glutowi się duże brawa należą za to, co dzisiaj nad ranem zrobił. Słuchajcie, wyjdziemy na zewnątrz, żebyście sobie zobaczyli. No oczywiście to jest śmietnik, bo miejscowe lumpy sobie zrobiły z tego miejsce schadzek. Tak to wygląda. Tu obok są zaraz tory kolejowe, peron. O. I zobaczcie, tak to wygląda. Tam jest dalej Huta Szkła. Schrony znajdują się po drugiej stronie. A przejście jest dokładnie pod nami. Chodź Glut, idziemy przez tory, chodź. Hop, hop. Jeszcze raz, hop. O. I zobaczcie, właśnie tak to wygląda od tamtej strony. Pamiętam za dziecka, jak żeśmy tu przychodzili, żeśmy tutaj buszowali po tych wszystkich miejscach. Wchodziliśmy z jednej strony, wychodziliśmy z drugiej. Oficjalnie żadnego komunikatu na ten temat nie znajdziecie.